Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Buster? Scout? Digley? O, wyglądacie słodko.
Słodko? Nie jestem słodki. Jestem przegraźliwie strasznym zombie!
<laughs> Chciałeś powiedzieć przeraźliwie groźnym zombie.
O! <laughs> Kierunek, cukierek albo psikus.
Buster tak się naładował, zaraz wybuchnie!
<laughs> Nie naładował się Digley. To farba świecąca w ciemności.
Ale wszędzie pogasły światła.
Hmm, to pewnie awaria prądu. Bez obaw, naprawię to, nim się spostrzeżecie. Na razie!
No, trochę tutaj w środku strasznie. <laughs> Może na zewnątrz mniej.
Według moich wyliczeń, Scout,
Jest bardzo ciemno.
jest bardzo, bardzo ciemno.
Spokojnie, Buster. Dasz radę. Nie ma się czego bać. Ojej! Nie, na zewnątrz też jest strasznie.
Nici z Halloween! Nikt nie zobaczy drogi!
Zaraz, chyba mam pomysł. Wykorzystamy świecącą farbę, żeby wszyscy widzieli drogę. Uratujemy Halloween w stylu zderzakowców!
Ale malować będziemy w ciemności?
Wow, jest bardzo ciemno. Mogą być potwory, ale ja tu rozświetlę. Jestem świecący Buster! Jej! Scout! Digley! Uratujemy Halloween! Następny przystanek odblask! <laughs> Turbastycznie! Dzięki nam można iść po cukierki.
Naprawione! Haha, co to dla mnie?
Jado, poczekaj! E, wielkie dzięki, ale chcemy jechać w ciemności, bo tak będzie super. Może mogłabyś te światła wyłączyć? <laughs>
W sumie tak myślę, że to wyglądało super! Wesołego Halloween!